Cześć, tutaj Hania Beza. Ostatnio mi się wyświetlił ten film.
Bułeczki twarogowe z owocami i kruszonką.
Koniecznie musimy je zrobić. Zapraszam na wycieczkę.
Kto się domyśla, po co jadę do lasu? No oczywiście po jagody. Będą idealnie pasować do bułeczek.
Ej, mało jagód bardzo. Właśnie przed chwilą spotkałam tutaj państwa w lesie i właśnie mówili, że w tym roku to jagody tutaj, w tych lasach bardzo mało i są takie bez smaku.
No nic, samemu trzeba przetestować. Ile mam, tyle mam, a teraz zapraszam Was do kuchni.
Twaróg. Dziwnie, że nie oddzielam białek od żółtek.
To będą budżetowe jagodzianki.
Trochę wanilii. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Oczywiście, jak ktoś chce przepis, to koniecznie idźcie do kucharza.
Dzielimy na cztery. Dwie zrobię z jagodami w środku, a dwie z serem dla mojego ukochanego.
Przez to, że jestem człowiekiem beza, dosyć rzadko testuję różne przepisy, ale co wy na to, żeby czasem potestować inne pomysły na wypieki?
Inne. To do piekarnika już się nie mogę doczekać, aż je zjem.
No i upieczone, niech tylko przestygną i można jeść. To jest taka zdrowsza i smaczna wersja drożdżówki. Teraz ta z serem.
O, to z serem jaka pyszna. To do zobaczenia, proszę Hania Beza. Pa!